To jest praca na podłożu papierowym. Ona jest zrobiona w technice mieszanej. Tutaj właśnie bazą jest linoryt, a do tego jeszcze są elementy no takie malarsko-rysunkowe, powiedziałabym, w nawiązaniu do tej pracy, co Wam przed chwilą pokazywałam. To mam zrobiony kolejny właśnie taki duży linoryt, postać kobiety, która jakby dobrze wygląda jako samodzielna praca, ale też właśnie chcę ją wykorzystać do zrobienia drugiej takiej pracy kolorowej w technice mieszanej, bo chciałabym mieć tych postaci cały cykl. To jest ta matryca, którą chcę wykorzystać do zrobienia tego linorytu. Ja już go kiedyś robiłam, wydaje mi się, że na filmie, więc to nie będzie dla Was aż taka nowość. No, chcę się zająć właśnie wykonaniem tych odbitek. Ich ma być finalnie 10, a w tym momencie jest zrobiona tylko jedna, więc jeszcze 9 przede mną i no całkiem sporo. Muszę iść do samochodu po filc, bo tam mi został. No trudno, idę. Zaraz będę z powrotem. Tylko szkoda, bo to znaczy, że będę musiała ustawiać prasę pod ten filc. No jestem, mam ten filc, ja go zaniosłam do samochodu, bo ja po prostu przewoziłam w samochodzie jakieś grafiki w ramach i to mi służyło za bardzo dobre zabezpieczenie. Ogólnie ten filc, powiem Wam, że on jest trochę za gruby, że nie do końca dobry wybrałam. Nie miałam też po prostu w tym wcześniej doświadczenia. Na przyszłość wybrałabym troszkę cieńszy, jakby był troszkę cieńszy, jakby to nie przeszkadza w tym wykonywaniu odbitek, w jakości odbitek, wszystko jest ok, tylko po prostu on mnie tak denerwuje. To jest jedyny powód, że chciałabym, żeby on był taki, no inny. To jest też filc taki od tej małej prasy i on jest cieńszy, ale jest też taki bardziej zbity. On, uważam, jest trochę za bardzo zbity. Przy takim dużym by się nie sprawdził, bo jak ja bym go chciała odchylić, to on by się po prostu połamał, ale coś takiego pośredniego by było odpowiednie. No. Filc filcem, ale najważniejszy jest tutaj linoryt, a w tym momencie sam proces jego powstawania. I znów teraz będzie fragment dla osób nowych na tym kanale, dla osób, które nie wiedzą do końca, czym jest linoryt. Linoryt jest to jedna z tradycyjnych technik druku wypukłego. Jest to tradycyjna technika graficzna wykonywana w 100% ręcznie. Na matrycy z linoleum albo z innego podobnego tworzywa, takiego jak na przykład wykładzina PCV, ręcznie dłutami wycina się wzór, coś na zasadzie olbrzymiej pieczątki. Następnie za pomocą specjalnych wałków do linorytu albo też zwyczajnych gumowych wałków do tapet nakłada się farbę. Nanosi się ją równomiernie, rozsmarowuje tym wałkiem. Kolejnym krokiem jest przeniesienie odbitego wzoru na powierzchnię papieru lub też na inny finalny materiał. Może być to na przykład tkanina. Linoryt robi się nie tylko na papierze, ale też na przykład na elementach tekstylnych. Wzór z matrycy na papier można przenieść ręcznie, jest to jednak dosyć czasochłonne i ciężkie fizycznie. Można też wykorzystać mechaniczną prasę walcową albo dociskową, która pomoże ułatwić proces przenoszenia wzoru z matrycy na papier. Ja zazwyczaj wykonuję 10 odbitek graficznych danego wzoru, czyli mam dokładnie 10 linorytów wykonanych z jednej matrycy. Czasami jest ich troszkę więcej, z reguły nie więcej niż 20, jednak ta liczba 10 jest standardowa. I zgodnie z zasadami obowiązującymi w świecie tradycyjnych technik graficznych, wszystkie te 10 odbitek posiadają status oryginału. To jest właśnie ten element, który wyróżnia wszystkie techniki graficzne od innych rodzajów twórczości artystycznej, że grafika pozwala na uzyskanie z jednej matrycy graficznej większą ilość egzemplarzy prac, które wszystkie mają status oryginałów. Niestety, ale mój wałek do linorytu. Ja mam dwa wałki takie typowo do linorytu, a oprócz tego do kolorów stosuję wałki te takie gumowe do tapet. Kiedyś w ogóle dostałam taki komentarz, to po prostu chyba do końca życia ze mną zostanie. Jakaś osoba, to była kobieta, napisała mi, że odbijanie linorytów nie przy użyciu takich specjalnych wałków do linorytu, tylko za pomocą takich gumowych wałków do tapet, to jest profanacja grafiki warsztatowej. Dosłownie takiego słowa użyła. I powiem Wam, że no zapadło, to jest jedyny taki komentarz, co mi zapadł w pamięć. Jakby ja nie chcę takiego <laughs> świata, żeby ludzie mieli takie podejście. No skoro ja robię dobre prace, to co to kogo obchodzi, jakich ja narzędzi do tego używam? Używam narzędzi skutecznych. A faktycznie niektórzy ludzie mają takie podejście właśnie do kwestii technologii, działań artystycznych. Rzeczywiście, jak to by była jakaś świętość, że to słowo profanacja nie jest przypadkowe, że ja po prostu postąpiłam niezgodnie z jakimiś przyjętymi zwyczajami związanymi właśnie z jakąś technologią graficzną i ja dokonałam świętokradztwa, profanacji, bo ośmieliłam się użyć innego narzędzia niż Ta osoba się gdzieś nauczyła. Jak najbardziej. No ja jestem ogólnie zainteresowana tradycyjnymi technikami graficznymi, czy to malarskimi. Tworzę z reguły prace zgodne właśnie z takimi przyjętymi regułami, ale podchodzę do nich w sposób jakby taki, że to one mają mi służyć, że zastosowanie tych technik, tradycyjnych technik graficznych ma gwarantować to, że moje prace będą dobrej jakości, ale jeżeli mam potrzebę, żeby robić coś po swojemu, no to tylko lepiej dla mnie, bo to właśnie na tym polega to artystyczne działanie, na tym polega to, że jest się kreatywnym człowiekiem. No naprawdę, to jest sprzed dobrych kilku lat komentarz, a jako naprawdę jedynego ja go nie zapomniałam. Ja zaczęłam mówić o tym wałku, a odeszłam od tematu. Nie zadbałam o to, żeby go dobrze oczyścić po odbijaniu i zostały zaschnięte grudki. I co ja mam teraz zrobić? Przyznam, że wcześniej jakby zawsze dbałam o te moje wałki, tak żeby one po pracy były czyste i nie miałam z tym problemu. Myślę o rozpuszczalniku nitro. Takie przeczytałam informacje producenta wałków, że jego wałki można czyścić rozpuszczalnikiem nitro, więc zakładam, że ten być może też. To znowu nie jest jakiś drogocenny wałek, w razie czego sobie kupię drugi, ale po co mam to robić? Spróbuję, bo jeżeli nie rozpuszczalnik nitro, no jeszcze na studiach zdarzyło mi się, że zalecano, żeby naftą czyścić wałek, ale to też myślę, że tylko w momencie, kiedy farba jest niezaschnięta. Oprócz tego na studiach z kolei tych moich pierwszych w Cieszynie, tam wykorzystywaliśmy do czyszczenia matryc, wałków takie specjalne mleczko przygotowywane nam przez taką pracownicę techniczną. Natomiast ja szczerze mówiąc nie wiem, z czego to mleczko się robiło. Natomiast później, lata później znalazłam w internecie przepis na takie właśnie zrobienie takiego mleczka w zupełnie innym miejscu, więc podejrzewam, że to może być ten sam produkt. Sobie gdzieś spisałam nawet, jak to zrobić, ale to na pewno nie jest na dzisiaj. Spisałam sobie tą instrukcję robienia tego mleczka, ale nie wiem, czy to też nie będzie dobre tylko do mokrej farby. Więc jeżeli... Kurde, ja to dotykam, nie wiem po co. Więc jeżeli macie pomysł, czym można by taki wałek uratować, to podpowiedzcie mi. Ja dzisiaj albo jutro, albo pojutrze, teraz przez te dni, co mówię, że nagrywam, to spróbuję wyczyścić to tym rozpuszczalnikiem nitro, bo akurat mam to przy sobie. A w ogóle to już teraz Wam mogę zapowiedzieć, że będziemy eksperymentować z nową techniką graficzną, jaką jest pleksioryt. Ja nigdy akurat pleksiorytu nie robiłam. To jest trochę takie, wiecie, nowatorskie dziwadło. To nie jest taka Tradycyjna, od wieków znana technika graficzna, no oczywiste, no bo nie było takiego materiału, ale po prostu mam dużo tego pleksji, bo kupiłam takie ramy, jeszcze jak miałam tą wystawę w tym Biprohucie w Gliwicach, to kupiłam po prostu takie czarne, proste ramy w Ikei, zresztą te, co tu widzicie, i niestety, ale one były bardzo złej jakości. Nawet jak na marketowe ramy, to uważam, że ta jakość była haniebnie niska, a przede wszystkim te pleksji, które służyło zamiast szkła, ono się, przysięgam, rysowało od wytarcia ręcznikiem papierowym. Niestety, ale nie mogę ponownie tych ram wykorzystywać. Część z tych ram, oprócz tego, że to pleksji jest porysowane, to jest we względnie dobrym stanie i te będę wykorzystywać ponownie. Natomiast właśnie wymienię sobie samo pleksji, a niestety same też te ramy, czyli bo to z MDF chyba było, to nie były drewniane, tylko właśnie z takiej płyty paździerza okropnego. To te, które są w dobrym stanie, nigdzie nie są nadskrobane, nadpęknięte, no to po prostu dodam do nich nowe pleksji. No a na przyszłość mam już nauczkę i teraz jak na przykład wysyłam moje grafiki do klientów, to robię to w ramach aluminiowych. Też w tych prostych z Ikei, bo ja mam taką zasadę, jeśli chodzi o pracę na papierze, to że ja wysyłam je zawsze w ramach, jakby ta rama nie jest dodatkowo płatna, natomiast ona też nie jest elementem sprzedaży, czyli po prostu ja tą ramę jakby dodaję dodatkowo klientowi, żeby od razu po zakupie dostaje moją pracę, żeby mógł się nią cieszyć. Natomiast to nie jest element zakupu. Kupowana jest sama grafika, cena dotyczy grafiki, rama jest po prostu takim dodatkiem, który ja dodaję do pracy, tylko oczywiście do prac graficznych na papierze, no bo obrazy, które są na płótnie, sprzedaję bez ram, bo je można, wiadomo, od razu wyeksponować nawet bez ramowania. I to są takie właśnie zwykłe, proste, czarne ramy. W związku z tym, że tak jak mówię, sama ta rama nie stanowi elementu sprzedaży, jest dodatkiem do zakupionej grafiki, no to ja nie określam konkretnie, jaka to jest rama, jaki rodzaj, jaki materiał. Po prostu czarna, prosta, jedyna zasada. Jak klientowi podoba się, no to może zostać w tej ramie i gotowe. A jak chce, no to może udać się do profesjonalnego ramiarza i w jakiś no, bardziej ekstra sposób sobie tą pracę moją oramować. Tylko jednego się jeszcze trzymam. Dbam o to nawet w przypadku najbardziej prostej ramy marketowej, żeby było paspartu, bo to jest już kwestia bezpieczeństwa tej pracy. W przypadku prac na papierze paspartu nie jest tak naprawdę elementem dekoracyjnym, to znaczy może być, ale jakby nie to jest jego główną funkcją. Główną funkcją paspartu jest to, żeby zabezpieczyć pracę na papierze przed bezpośrednim stykaniem się z szkłem albo z pleksji właśnie, bo gdyby ten papier dotykał swoją powierzchnią właśnie do tego szkła, to na tym styku mogłaby się skraplać minimalna ilość pary wodnej, a to by z kolei z czasem spowodowało falowanie tego papieru. Więc tutaj bardzo ważne, jak macie jakieś prace na papierze, to zawsze dawajcie do ramy paspartu, nawet wiecie, takie cieniutkie, jak nie chcecie tego efektu wizualnego, to żeby ono było z boku praktycznie niewidoczne, ale żeby było, żeby stanowiło tą właśnie taką element ten odgradzający papier od szkła. No i właśnie z takiej pleksji można też robić matrycę graficzną. Coś na zasadzie suchej igły, coś takiego. Przyznam, że ja nigdy właśnie tego nie robiłam, no ale jako że no, mam teraz tych pleksji właśnie lekko zarysowanych przez wycieranie ich ręcznikiem papierowym, no to będziemy działać. Kiedy? Nie wiem. Mam nadzieję, że w tym roku się to uda.